Szanowny jubilacie, w związku z tym, że w dniu dzisiejszym mamy przyjemność gościć u Pana na tej pięknej uroczystości setnej rocznicy urodzin, proszę przyjąć ode mnie życzenia. Szanownemu jubilatowi panu Bolesławowi Drozdowi w dniu setnej rocznicy urodzin bukiet wspaniałych życzeń, uśmiechu i szczęścia, radości każdego dnia oraz wszelkiej pomyślności składa burmistrz miasta Trzebini Jarosław Okoczuk. Panie Bolesławie, pragnę, składając te życzenia, życzyć Panu teraz kolejnych pięknych lat, abyśmy się mogli tutaj spotykać i żeby Pan był najlepszym przykładem tego.
Ja, panie, ja tylko czekam, kiedy kimnę.
Nie, nawet tak proszę nie mówić.
Daj pan spokój.
Ja oczekuję, że Pan będzie...
Ponad 100 lat żyć.
No i proszę zobaczyć, Pan jeden wiek już życia ma za sobą, dlatego teraz proszę Pana, żeby Pan był najlepszym przykładem, jak można kolejne lata w radości, uśmiechu, w dobrej kondycji i przy pełnej świadomości osób, które Pana kochają, które na co dzień z Panem przebywają, móc pokonywać kolejne dni.
Proszę pana.
Jestem przekonany, że w przyszłym roku się również zobaczymy i kibicuję Panu, trzymam kciuki.
Wątpię, wątpię.
Dlaczego? Naprawdę, doskonała forma, uśmiech.
Kota karmi. Tak.
Proszę Pana, ja myślę, że jest...
Kota karmię, bo...
No, a kot młody będzie długo żył, to mu będziesz długo potrzebny.
Czyli kot liczy na Pana, my na Pana liczymy, ale i również kot.
Tak jest.
I nie może Pan nas, ale i zarówno swojego pupila kota zawieść. Bo tak jak Pan wspomniał, Pana pupil Milusiński, czterołapy kot, czeka i nie pozwoli na to, aby obudzić się i nie znieść śniadania, które Pan mu zaserwuje. Panie Bolesławie, tutaj mamy listy gratulacyjne.
Dziękuję.
Jakoś pozwolę sobie przekazać. I piękny, jubileuszowy bukiet kwiatów. Zdrowia, pomyślności, radości i proszę naprawdę otaczać wszystkich uśmiechem, dobrocią i być dalej z nami.
Dziękuję. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie Bolesławie.
Ja sobie pozwolę odebrać to, dobrze? Włożymy to potem do wody.
I jeszcze prezent pani kierownik przekaże, zanim tu nas nasz gospodarz.
Panie Bolesławie, piękne urodziny, piękna rocznica.
Dziękuję.
Tutaj pan ma prezent od naszej gminy, taką pamiątkę, że udało nam się dzisiaj razem spotkać. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Proszę siadać.
To jeszcze sobie pozwolę,
Jeszcze mamy...
Cześć.
druhu Bolesławie, od sołtysa, ale przede wszystkim od ucznia złożyć dla nauczyciela wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia na kolejne następne lata.
Dziękuję.
Panie Bolesławie, w 87 roku, druhu Bolesławie, 87 rok, kiedy wstępowałem w
<laughs> Karmię.
Tak byśmy wspólnie sobie zdjęcie zrobili, ja wezmę te kwiaty i pan Zbyszek.
szeregi Straży Pożarnej, to ty dawałeś mi pierwsze szlify.
Dobrze?
To ty kontrolowałeś i nadzorowałeś moją pracę w komisji rewizyjnej. Pamiętam to doskonale i pamiętam, jak w roku 2000 spotkaliśmy się na jubileuszu Straży Pożarnej, kiedy uroczyście przekazywany był samochód pożarniczy. Mam nawet zdjęcie przy sobie, za chwilę oglądniemy. Wszystkiego najlepszego na kolejne, następne lata.
Kota, kot.
A, <laughs> taki.
Czarny?
Tata go nie woła, wyciąga gwizdek z kieszeni i gwizda i ten kot leci,
Nie, no taki rudawy,
<laughs>
że się chce zabić.
I jak go pan woła, żeby przyszedł do jedzenia?
młody. No, proszę pana,
Niech pan pokaże ten gwizdek.
Słyszałem, że pan ma jakieś...
on przychodził do mieszkania, obleciał tu, nareszcie poczuł mnie, a to wyskoczył tu na ten i czekał, aż mu kiełbasy dam.
Bardzo pieszczoch z tego kota. Jest taki trochę rasiak, więc on taki jest.
<laughs>
<laughs> Ale słyszałem, że pan się tutaj bardzo wyspecjalizował i już pan go nie woła, tylko pan na niego gwiżdże jak na psa.
A
Tak go pan wyszkolił.
Tak. Ma gwizdek w kieszeni.
on
Ma pan ten gwizdek przy sobie?
co?
Gwizdek pan ma przy sobie?
Nie, w tamtych spodniach.
W innych spodniach.
A, w tych roboczych takich, co na co dzień.
Jeszcze
I kot reaguje, jak pan zagwiżdże, kot od razu reaguje?
No.
<laughs> No to jest też sztuką tak wyszkolić kota.
Piłkarski.
Niesamowite.
A, to pan jak sędzia piłkarski.
No.
Może pan zademonstrować, jak?
A tu kot jest.
No, za chwilę kot wpadnie.
Tak?
No był już dzisiaj, właśnie karmił tego kota, ja dałam spokoju.
Pora obiadowa się zbliża, no to musi <laughs> zagwizdać.
To rozumiem, że ale w piłkę pan też grywał pewnie, jak w większości panów mężczyzn to...
Można melodyjnie. <laughs>
<laughs>
Nie, tata kibicował Błyskawicy, ale nie grał w piłkę jako tak.
No.
Z tego co pamiętam, to chyba nie.
No to pierwszej błyskawicy, nie?
Panie Bolesławie,
No, pierwszej.
No, pierwszej.
a chcemy poznać od pana receptę na długowieczność. Pan ma już 100 lat. My mamy dużo, dużo mniej. Co pan nam chciałby poradzić, żeby dożyć tych 100 lat tak jak pan i więcej?
Co robić?
Co robić? Co jeść?
Co robić?
Co robić?
Nie szukać dla siebie dobroci, tylko wybudować tak, żeby państwo niewiele straciło. A jak wie pan, jak teraz jest w Sejmie, Kłócą się tego.
Czy mam rozumieć, że należy współpracować, jednomyślnie działać?
Tak, tak, no to już, no ale co robić, no. Każdy,
To dobrze, to wiemy, że należy współpracować. Nie wolno się kłócić, tylko budować wspólnie. Co jeszcze by pan nam polecał albo rekomendował?
tak, tak.
Jeść wszystko, czy pewnych rzeczy nie jeść?
No wie pan, nie najmowałem firmy, żeby wybudowała dom.
Czyli pracować. Współpracować, pracować.
Tak.
A jak, proszę mi powiedzieć, nie wiem, jakiś specjalny, dodatkowy, nie wiem, dieta, jakiś ruch, jakieś trunki dobre.
A, no,
Właśnie wiedziałam, że się zapyta.
różnie.
No pan 100 lat przeżył i chcemy poznać, jak pan to zrobił, oprócz ciężkiej pracy.
Trzeba zasadzić pigwę, zbierać owoce i robić pigwówkę.
A to najwięcej próbowałem.